Dzisiaj sobie pomówimy nieco o dolocie. Już słyszę te śmiechy. Fifi wielki znawca montuje sobie kibel rurę. Po pierwsze nie znawca, tylko inżynier. Po drugie, dlaczego kibel rura? Bo jeżeli byście oglądali pierwszy odcinek, to wiecie, dlaczego robię wszystko, żeby tutaj maksymalnie wszystko sobie ściaśnić, żeby to wszystko było kompaktowe, jak najmniejsze. Więc dlatego dolot taki, a nie inny. No po pierwsze tak, jest to kibel rura, racja, nie wygląda, ale działa. Ona między innymi ma też nieco dławić, powiedzmy, możliwości tego silnika, jeżeli chodzi o moment obrotowy, bo tak jak już mówiłem poprzednio, ten silnik jest z rajdówki i potrafił zmielić skrzynię biegów, a na skrzyni biegów mi nieco zależy, bo skrzynia biegów bisowa, niby tylko to przełożenie główne jest inne, ale skrzynię biegów od bisa dostać to jest ciężki temat, a jak już jest, to za jeszcze cięższe pieniądze, także to ma jeździć, nie psuć się, tylko wolę tą skrzynię biegów oszczędzić. Także okej, jest dolot z kibelrury zrobiony, ale działa, spełnia on swoją funkcję. Jest tutaj rurka taka elastyczna, żeby to fajnie można było sobie tutaj puścić, dopasować wszystko. Pasuje idealnie tutaj pod kopułkę od Punto czy od Palio. Także to tu można sobie ładnie wszystko złożyć. Wszystkie tutaj końcówki, te podciśnieniowe i tak dalej, to wszystko jest pozaślepiane. To jest w zupełności niepotrzebne. Tak samo wspomaganie do hamulców też jest zaślepione, jest mi niepotrzebne. I teraz gdzie jest filtr powietrza? No jeżeli powietrze idzie tutaj, to się cofamy i dochodzimy do tego miejsca i tutaj mamy podpiętą odmę pod dolot. Odma oczywiście tutaj z fabrycznego miejsca fiatowego. Bardzo to fajnie przypasował wężyk od Mercedesa. Już nie pamiętam, od czego był ten wężyk w Mercedesie, ale średnice po prostu podpasowały idealnie. Tutaj jest zrobione przejście z jednego wężyka na drugie i tutaj ładnie odmę wpinamy sobie w dolot, żeby jednak gdzieś tam te opary oleju były jednak dopalane. Starajmy się gdzieś tam jakoś tam tę ekologię tam zachować. A sam filtr powietrza znajduje się tutaj. Tutaj, gdzie mamy lampę. Lampę oczywiście wcześniej zdjąłem, żeby to wam tutaj pokazać. Tu jest nałożony filtr stożkowy z taką jeszcze dodatkową osłoną, żeby jednak te pyły też wyłapywać. A powietrze oczywiście jest brane z lewej kratki. W trakcie jazdy akurat tutaj wystarczająco gdzieś tego tam powietrza latało, więc postanowiłem zrobić to tutaj, bo w tym miejscu No jednak po jakiejś tam dłuższej jeździe się po prostu robiło gorąco w tym miejscu i też zależało mi, żeby ten dolot nieco wydłużyć, bo wtedy też jak gdyby dławimy teraz sobie silnik średnicą dolotu na przykład, bo tu jest taka pokaźna zwężka, ale jak gdyby odzyskujemy częściowo ten moment obrotowy jak gdyby długością dolotu. Im dłuższy dolot, tym powiedzmy jak gdyby ten moment obrotowy nieco lepszy. Nieco. Jeszcze jedną rzeczą, którą poddałem modyfikacji w dolocie, ponieważ bardzo mi zależało na maksymalnie kompaktowej budowie tego silnika i żeby tutaj jak najwięcej miejsca zyskać tutaj do półki od głośników, postanowiłem obniżyć przepustnicę, czyli dokładnie ta część, o, ten element został zdemontowany i ta podstawka została skrócona tyle, ile się dało. Jest to tylko 11 mm, czyli ta podstawka została splanowana z góry i z dołu po około 5-6 mm, że sumarycznie cała przepustnica, cały ten układ przepustnicy jest po prostu zamontowany niżej o jakieś 11 mm. No niby pierdoła, ale tutaj w paru miejscach się biłem o każdy centymetr miejsca z tego względu, że mówię, chciałem mieć jak najbardziej kompaktową budowę i zachować wszystkie walory BISa, o których zresztą mówiłem w pierwszym odcinku. Także dlatego taka, a nie inna modyfikacja, że ta podstawka została obniżona. Także u siebie to wykonałem w ten sposób, działa, aczkolwiek widzę po 2 latach, jak tutaj się to wszystko zakurzyło. Także również zabiorę się zaraz przy okazji, jak już to wszystko jest rozebrane, za wyczyszczenie tego filtra, co by na sezon 2020 no, mieć święty spokój. Także tyle, jeżeli chodzi o kwestię dolotu. <clears throat> Magnetyzer jest, nie musi, ale jeżeli miał sobie leżeć na półce, to niech sobie leży w samochodzie. Jak tam pomoże 0,1 litra spalić mniej, to dobrze. Paliwo drogie, zarobki niskie, także to wszystko się przyda. Także tyle, jeżeli chodzi o kwestię dolotu w tym silniku. Zapraszam do oglądania następnych odcinków. Do zobaczenia.